Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Destiny. E, słuchajcie, dzisiaj sobie oczywiście zrobimy kolejną misję, z tym, że ja tutaj jeszcze tego nie, znaczy ja tego nie nagrywałem, ale właśnie poza nagraniem poleciałem na wieżę strażniczą, bo miałem jeden przedmiot, który trzeba było odszyfrować. Są to takie rękawice, które tu widzicie, A Gema typ trzeci. Z tym, że one są jeszcze niedostępne, bo od poziomu czwartego można je założyć. Ogólnie troszeczkę zmieniłem tutaj ekwipunek. Założyłem sobie hełm, bo mogłem. Ono jest od levelu trzeciego, więc od razu go ubrałem. dwadzieścia difa daje, no i tutaj zmieniłem broń na snajperkę. Ale o tym mówiłem wcześniej, że jak tylko jakaś wpadnie mi w ręce, to na pewno zastąpi shotguna. Ok, my oczywiście będziemy lądować, słuchajcie, dalej w Rosji, w starej Rosji, na ziemi, ale mamy teraz dwa tutaj do wyboru punkty. Zajmiemy się najpierw oczywiście tym level trzeci, później weźmiemy tą dalej historię z levela czwartego. I okej, trzeci level, bo nie chcę po prostu ryzykować, wiecie co, jakimiś zgonami niepotrzebnymi. Po kolei będziemy po prostu tą historię przechodzić i tyle.
There are reports that the Fallen back at the Cosmodrome are keeping a pretty tight guard on the old Skywatch. Could be one of their leaders, or it could be something valuable. The speaker's asking Guardians to look into it. Okay, the Skywatch is just on the other side of the steps. And it's surrounded by Fallen. Well, I'm ready if you are.
No dobra, chyba musimy się dostać do jakiejś wieży obserwacyjnej, tak mi się zdaje. E, tak. E, jest problem, bo oczywiście <laughs> tu padli tam cały czas będą stacjonować. Ale słuchajcie, mamy snajperkę. Piękny headshot. Nie wiem, czy headshot, ale strzał od razu załatwił tutaj jednego. Tam jeszcze jeden sobie biega, tylko schował się cwaniaczek za tą skałą, więc nie za bardzo mogę z tym coś zrobić. O, pięknie. Kurczę, ten skok bardzo mi się podoba. On jest o wiele lepszy niż ten Huntera, bo potrafimy się jeszcze przez chwilę unosić w powietrzu. A Hunter nie miał tego na pewno.
Wow, jesteście. No szkoda, że mnie zauważyli. Myślałem, że się uda po cichu to zrobić. Dobra, ciebie mam. Tu jest jeszcze jeden delikwent. Już nie, już nie. I to jest gdzieś w tamtym kierunku. Trzeba się tam jakoś przeprawić, ale myślę, że ze skokiem Tytana nie będziemy mu, nie będzie, nie będzie takiego problemu. Uuu, nie dolecę, cholera, ale to nic. Weźmiemy, podskoczymy. Kurczę, to jest naprawdę bardzo przydatna umiejętność. I teraz tak. No, nie ryzykowałbym, wiecie co, skoku tam na sam dół, na, na sam dół. Tutaj jeszcze jak zejdziemy, to nie powinno być problemu, ale jakbym tam zeskoczył od razu.
You know, this place must have been amazing before the collapse. Thousands of humans boarding the colony ships, off to build cities beyond.
Tak. E, dobra. To jest gdzieś tu niedaleko. Jest jeszcze na dodatek jakiś gracz. Widzę, że chyba wykonuje tą samą misję co my.
Up the hill, the building with the radar. That's the Skywatch.
Aha, to jest ta wieża. Jest kilku, widzę już, czekajcie, mamy tutaj... Kurczę, oni mnie nie zauważyli, <laughs> ja ich też nie. Dobra, dwóch, nie wiem czy tam ten, czekajcie, nie, przeżył, kurczę, przeżył. Dobra, mam cię. A ten co? Ma jakąś osłonę, wiecie co? Znaczy nie wiem, czy to jest osłona, ale po prostu taki, taki jakby kamuflaż. Strzelmy. No ale oberwał. Trzy strzały i po nim. Ktoś tam jeszcze jest. Przynajmniej tak radar wskazuje, tylko że oni nie za bardzo mnie teraz interesują, bo kierunek naszej misji jest w tam na wprost. Więc tutaj jak kogoś spotkam, to tak, to powybijamy. Gracz jest gdzieś tu. Nie wiem, czy on tu stoi. No dobra, <laughs> już nie stoi. Zniknął. Okej. Fajne, naprawdę podoba mi się to latanie tutaj tytanem. Ciekawy jestem później, jak jeszcze ulepszymy tą umiejętność, co tam dojdzie. Bo wiem, że jest taka możliwość. Wow, są. Są tutaj, są tutaj. I przede mną, i koło mnie. I to bardzo blisko. Ale jak się da, to miniemy ich, wiecie co, i pójdziemy na górę.
Nie ten przycisk, sorki. Tam pewnie są, nie? Za mną wiem, że są. Ale kurczę, w tamtym kierunku też coś tam było. A wybijemy bez problemu chyba. Tego dużego jakbym załatwił. On ma jeszcze osłonę, kurczę, może być ciężko. Dobra, zmienimy sobie na karabinek. Dobrze. Ciebie też mam. Troszeczkę oberwał, lekko. Ale osłonę zdjęliśmy. Fajnie, fajnie. Teraz czekajcie. Ekstra, mam cię. Za mną też są, kurczę, za mną są, ale nie widzę ich. Może na dachu gdzieś tam siedzą. Albo tu. Ale dobra, nie będziemy się z nimi już tam bić. Idziemy tutaj, bo w tym budynku znajduje się nasz cel. Gdzieś tutaj. Patrzcie. Są tam.
We're in.
Teraz widziałem, jak biegli.
This was one of Skywatch's old array stations, a link to the lunar colonies.
Okej, zaraz się pewnie coś będzie szykować grubszego. Nie, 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 nie.
Dead end.
Tam na górę nie.
Fallen sealed this gate. I can get it open.
Skoro możesz to otworzyć, to chętnie skorzystam z twojej pomocy.
The Fallen really didn't want anybody getting in. Or out.
Search the complex. Zaraz przeszukamy.
What is this? Lots of motion ahead. I've got a bad feeling about this.
No, ja też mam złe <laughs> przeczucia. Są. Wow, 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 wow. Na dodatek to są ci biegacze, wiecie co, z nimi jest troszeczkę kłopot. Oni nie mają broni. Znaczy, ich bronią są pazury i tyle.
Ich bronią są pazury. I z grupką praktycznie nie mamy szans. Jak się, jeśli szybko ich oczywiście nie... E, szybko ich nie wybijemy, no to będzie po nas. Dobra, lepiej to przeładować. Później będę musiał jakoś, wiecie co, załatwić sobie broń z większym magazynkiem, bo... Akolita jest, mam cię. No, piękny rzut, piękny rzut tym granatem. Okej. Wydawało mi się, że coś tam było, albo po prostu, wiecie co, jakieś takie e, efekty świetlne <laughs> tam wystąpiły na chwilkę.
There's a wizard here. You have to kill it.
Wizard. Ten jest dopiero koksem. Hm. Na tym poziomie jest ciężko go zabić. Później jest oczywiście o wiele prościej, ale uwierzcie mi, ja się tutaj męczyłem bardzo długo na pierwszym save'ie. Dobra, tak go załatwimy. Na dodatek ci się co cały czas będą tutaj respić. I to jest największy problem. Bo aby podejść do tego maga, musimy się przebić jeszcze dodatkowo przez tych akolitów. Mag jest gdzieś tutaj. Czekajcie.
The wizard's here.
No, łap piłeczkę. Okej. Was mam z głowy, tak? Teraz tak, gdzie on jest? Tutaj gdzieś. Tu, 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 tu. Kurczę, jeszcze ci tu będą przeszkadzać. Właśnie. On ma osłonę, słuchajcie. Trzeba tą osłonę najpierw mu zdjąć. Na dodatek wali jakimiś takimi pulsacyjnymi atakami. Coś jak chyba Warlock. Wydaje mi się, że Warlock jest klasą podobną do tego maga. Dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Mam cię. Mag jest e, załatwiony. Mission complete, właśnie. Trzeba było się po prostu do niego dostać.
The Hive haven't been on Earth in centuries. The darkness could be a lot closer than we think. We should probably get moving.
Ekstra, udało się. Najlepiej właśnie załatwić jak najszybciej tego bossa, później mamy z głowy, z, z głowy resztę. Misja widzę, że udała się i za chwilkę powinniśmy wylądować z powrotem na orbicie. Level jeszcze troszeczkę brakuje, abym czwarty wbił, ale może, może zaraz wejdzie. Dobra, jak to wygląda tu? Budki. Dostaliśmy budki i mamy jakąś e, Warping Close, Gloves. Aha, czyli to jest jakaś jak... Mm, to jest dowód na zabicie chyba H I V. H I V, on się tak nazywał, ten mag, tak mi się zdaje. Musimy to do naszego mentora zanieść. Spoko, zaraz to zrobimy, bo dosyć szybko poszła nam ta misja. Widzę, że jest dopiero czternaście minut na budziku. Niecałe czternaście minut. Okej, ale buciki mógłbym sobie przymierzyć. Czy nie będą troszeczkę lepsze? Będą, pewnie, że będą. Zakładaj. No tu mamy najlepsze. No tu niestety muszę czekać, aż wbijemy ten czwarty poziom. Spróbuj, wszystko zostaje tak jak było. Okej, my wiecie co, wylądujemy sobie jeszcze w tej wieży strażniczej. Lunch. Zaniesiemy to, zobaczymy, może coś kupimy w sklepie też. Tylko że e, najlepsze, znaczy te lepsze zabawki od czwartego levelu dopiero się zaczynają. No zobaczę, zobaczę. Fajnie. Idziemy po nagrodę do naszego mentora. Oddamy mu właśnie ten dowód. Zobaczymy, co tam dostaniemy. Ciekaw jestem, czy też jakiegoś expa nie dostanę dodatkowego właśnie za wykonanie tej misji. Ale zaraz zobaczymy.
You need help, Titan?
Prepare for a new fight.
Dobrze, dobrze. Mamy do wyboru tak. Agema typ zero. No jest mocniejszy hełm. O dziesięć aż. Yy, tu jest o sześć i tutaj jest siedem, jedenaście. Kurczę, chyba weźmiemy to. Na dodatek jeszcze siłę nam podnosi o trzynaście punktów. To jest dyscyplina siedem i tu jest siła dziewięć. Biorę chyba ten korpus, yy, zbroję.
This armor won't fail you.
Okej, fajnie. No nieźle, nieźle. Zakładaj. O, pięknie. Ja się troszeczkę zmieniła, rzeczywiście. I co my tu mamy?
Don't be a fool. That's what tempted Osiris.
E, chyba nic ciekawego. Czekajcie. Nie, tu na dole chyba nie ma. Go to orbit, tak. E, czyli musimy, wiecie co. Znaczy musimy, no nie musimy, ale możemy iść oczywiście wykonać kolejną misję. Z tym, że ja chciałem jeszcze zobaczyć sobie spluwki, czy czegoś nie ma lepszego dla mnie.
Take a look at this.
Czy może poczekać na ten, albo kupić sobie na czwarty poziom. Akurat powinniśmy wbić w następnej misji, więc w trakcie będę mógł ją założyć. Rzeczywiście, zobaczcie, trzydzieści siedem ataku, o sześć punktów więcej, tylko że uu, statystyki, Fusion Rifle czterdzieści dziewięć, ale to jest dopiero od szóstego poziomu. Shotgun nie bardzo, Fusion Rifle też nie. Zostaniemy przy tym, co mamy. Dobrze, kochani, wiecie co, w tym miejscu sobie skończymy. Będę po prostu po jednej misji wykonywał. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!
Oh dear.